Dzień dobry, dzień dobry. Dzisiejszy filmik poświęcony jest takiemu szybkiemu przeglądowi wełnianych płaszczy, płaszczy z dodatkiem wełny, które można znaleźć teraz w naszych sklepach, a na końcu pokażę Wam, jaki płaszcz wybrałam. No, będzie to jeden z tych, który zobaczycie. Jakiego płaszcza szukam? Przede wszystkim chodzi mi o to, żeby miał on w sobie zawartość minimum 70% wełny. Im więcej wełny, tym płaszcz jest cieplejszy i lepiej się go nosi. Jeśli chodzi o podszewkę, to zakładam sobie, że podszewka powinna mieć maksymalnie 50% poliestru. Im mniej, tym lepiej. No, pierwszeństwo będą to miały takie płaszcze, które poliestru, ani żadnych sztucznych takich włókien nie będą miały w ogóle. Czyli myślę tutaj, że żeby to była podszewka z na przykład wiskozy, acetatu i tym podobnych jeszcze włókien. Cena. Tutaj ograniczam się do 1000 zł. To jest taka maksymalna cena, którą ja zamierzam wydać na płaszcz. Oczywiście im mniej, tym lepiej. Jeżeli jakiś płaszcz mnie naprawdę zachwyci, to jestem w stanie tę cenę troszeczkę przekroczyć, ale zakładam sobie, że 1000 zł to jest ta górna taka granica. Stąd też na przykład nie szukam i nie przymierzam płaszczów na przykład z kaszmiru albo z mieszaniny wełny z kaszmirem, no bo tutaj ta cena sięga, przekracza właściwie 2, a nawet 3000 złotych, więc nie dla mnie. No i kolor, jeżeli chodzi o kolor, to przede wszystkim zależy mi na kolorach neutralnych, czyli myślę tutaj o czerni, o granacie, o kolorze szarym albo beżowym, ale jeżeli jakiś kolor inny mnie jakoś zachwyci szczególnie, to też biorę go pod uwagę. Te kolory neutralne są dlatego, że ja chcę kupić taki płaszcz, który będzie mi służył na kilka lat. Także zaczynamy. I zaczynam od Massimo Dutti. Znalazłam tutaj płaszcz w takim pięknym, fioletowym kolorze. Płaszcz jest oversize'owy. Ja mam w tej chwili na sobie rozmiar M. Jeżeli chodzi o skład, to mamy tutaj 73% wełny i 27% poliamidu. Znalazłam informację, że podszewka jest z wiskozy, modalu i acetatu, czyli bardzo dobry skład. Natomiast wiecie, ja nie pamiętam, żeby tutaj była jakaś podszewka. Bardzo możliwe, że podszewka była tylko na części tego płaszcza, a nie na całej długości. Bardzo ładnie wykończony kołnierz, bardzo mi się podoba.
Jestem tym płaszczem tak naprawdę zachwycona, natomiast nie wiem, czy nie byłby to taki płaszcz bardziej przejściowy niż zimowy. Raz, że problem jest z tą podszewką, a dwa, że jednak jest oversize, no a ja zawsze wiem, że jest mi lepiej, kiedy mam płaszcz bardziej taki dopasowany niż bardzo luźny, ale naprawdę jest piękny. I drugi płaszcz też z Massimo Dutti, myślę, że bardzo, bardzo klasyczny, taki w formie szlafrokowej, świetny skład, bo zewnętrzna warstwa to jest 76 wełny i 24 nylonu, a podszewka acetat, modal i wiskoza. W tej kolejności to naprawdę jest coś dobrego. Guziczki ma też tak ładnie, dyskretnie wszyte. A jeden guzik jest tutaj taki wewnętrzny, dzięki temu on dobrze leży, nic się nie rozchyla. No, myślę, że taka naprawdę klasa. Bardzo, bardzo mi się podoba. I przechodzimy teraz do Reserved i od razu pokazuję Wam piękny płaszcz w przepięknym czerwonym kolorze. W rzeczywistości ten kolor jest jeszcze ładniejszy niż tutaj na moim filmiku. On jest na mnie za mały, bo to jest rozmiar 36. Natomiast chcę Wam pokazać, bo myślę, że jest on warty uwagi. Bardzo ładny, wyszczuplający fason, ładnie odszyty, bardzo ładnie tutaj też zrobione te klapy. Bardzo mi się podoba. I myślę, że kupiłabym go, gdyby nie jeden szczegół. No właśnie, jeżeli chodzi o skład, to ten płaszcz ma 75% wełny i 25% poliamidu i to jest bardzo dobrze. Natomiast niestety podszewka jest w 100% z poliestru. I to jest właśnie ten szczegół, który tutaj nie bardzo mi się podoba. Natomiast sam płaszcz wygląda naprawdę bardzo ładnie, bardzo korzystnie. Ten płaszcz z kolei wybrałam ze względu na kolor. Bardzo mi się ten kolor podoba, jest naprawdę bardzo ładny taki odcień szarości. Natomiast zobaczcie, co się dzieje. Ten płaszcz jest niestety bez podszewki, jest bardzo miękki, no i wygląda niespecjalnie. Jego tutaj skład to jest 60% poliester, 30% wełna, 5 akryl, 3 poliamid i 2% wiskoza. A teraz jestem w H&M i mam płaszcz, którym wyglądam naprawdę jak milion dolarów. Piękne wcięcie w talii, maskuje biodra, bardzo ładnie układa się też na dole. Jest też długi, bardzo, ale to bardzo podobają mi się jego klapy, bo są takie sztywne i myślę, że tak fajnie wyglądają. Poza tym też robią taki klimat lat 70. Niestety odpada u mnie ze względu na skład, ponieważ na wierzchu mamy 86% poliestru, 12% wiskozy, i 2% elastanu, a podszewka jest z czystego poliestru. A teraz jestem w Zarze i mierzę ten właśnie oto płaszcz, taki dwurzędowy, lekko oversize'owy. Mam na sobie rozmiar, to jest chyba L, tak, ten jest rozmiar L. Bardzo ładny, bardzo ładnie odszyty, myślę, że warty uwagi. Jeśli chodzi o jego skład, to jest 75% wełny, 25% poliamidu i mamy też tutaj podszewkę 100% z wiskozy. Nie jestem pewna, czy on na mnie dobrze leży. Ja w ogóle mam problem z płaszczami i marynarkami z Zary taki, że jeżeli są one na mnie dobre w ramionach, to są nieco przyciasne w okolicy biodra i brzucha, albo odwrotnie. Coś po prostu tutaj sylwetkowo nie po drodze mi do płaszczy i do marynarek Zary, ale na pewno ten płaszcz jest warty zauważenia. I drugi płaszcz Zary, warty zauważenia, on wygląda na czarny, ale ma taki kolor właściwie grafitowy. No i to jest płaszcz wykonany w 100% z wełny, a podszewka jest w 100% z wiskozy. Ja mam na sobie rozmiar M. Myślę, że leży naprawdę całkiem fajnie, chociaż ja mam z nim taki problem, że on mnie po prostu trochę gryzie. Jest taki tutaj bardzo szorstki w dotyku, no tak jak szorstka jest wełna. Ale myślę, że warto go zauważyć, bo składowo bardzo dobry, odszyty również bardzo dobrze, solidnie. A tutaj jestem jeszcze w sklepie Peek & Cloppenburg, bo zaszłam zobaczyć jeszcze płaszcz Tommy'ego Hilfigera. Bardzo mi się podoba. Gdybym szukała płaszcza krótszego, to na pewno bym go kupiła. I skład świetny, za chwilę Wam pokażę, i wykonanie naprawdę bardzo, bardzo dobre. Pokażę Wam go, bo nie jestem pewna, czy ten płaszcz uda mi się znaleźć gdzieś na stronie internetowej, ale w sklepie na pewno on może być. Podoba mi się właśnie wykonanie, bardzo ładnie odszyte klapy. Tu są też takie ciekawe detale, no tak jak u Tomiego, różne kolory tej nitki odzwierciedlające kolory i taka maleńka też naszywka, mały, dyskretny znaczek, bardzo ciekawy płaszcz. Jeśli chodzi o numer referencyjny, to jest właśnie ten, który w tej chwili widzicie. Jeśli chodzi o skład, to mamy tutaj 69% wełny, 27% poliamidu, 4% kaszmiru. Także jest ok.
A podszewka również jest z włókien naturalnych. I płaszcz, który kupiłam, i to jest ten płaszcz z Massimo Dutti, tylko że w Massimo Dutti pokazywałam Wam płaszcz w kolorze beżowym, a ten jest granatowy. Nie było go w sklepie, także nie mogłam go przymierzyć, ale po prostu zamówiłam go na stronie i bardzo szybko przyszedł, wszystko było w porządku, bardzo mi się podoba. Tutaj jest tylko taki problem, jak teraz go filmuję, widzę, że on jakby film źle oddaje kolor, bo on nie jest ani tak ciemny jak tutaj, ani też tak jasny jak na tym tutaj zdjęciu. W każdym razie jest bardzo ładnie uszyty, bardzo ładnie wykonany, wszystkie szwy są proste, wszystko tutaj naprawdę bardzo gra. Podoba mi się też to, że ma takie szczegóły, o właśnie na przykład ten guziczek taki wszyty, także że wygląda to jak mankiet. Pasek jest też warty zauważenia, bo jest on dość sztywny i jest on szeroki, także myślę, że to też będzie sprzyjało temu, że będzie dobrze się w talii układał. Podszewka, tak jak już mówiłam, z włókien naturalnych, dobrej jakości, wszystko mi się podoba. No i właśnie tak to wygląda, tak wygląda też ten płaszcz na mnie. Staram się Wam tak pokazać, żeby było najwięcej widać. I chyba właśnie teraz najbardziej ten filmik, ten fragment oddaje jego kolor. To jest naprawdę bardzo ładny granat, taki granatowy, granatowy. Długość, jak widzicie, również dla mnie dobra, jest taka za kolano. Są kieszenie oczywiście, także też można włożyć rękę. Podobają mi się też te klapy, są szerokie, nie za szerokie. I też na to, co zwracam uwagę, to to, że jest on bardzo dobrze, nie wiem jak to powiedzieć, wyprofilowany. W każdym razie nic mi się nie rozchyla zanadto, wszystko jakby jest na swoim miejscu. Są, tak jak pokazywałam Wam w sklepie, dwa guziczki, na które zamykamy, taki wewnętrzny go zapinamy i zewnętrzny. Na to jest pasek, wszystko jest w najlepszym porządku i mam nadzieję, że będzie służył mi on bardzo długo. Dziękuję Wam za dzisiejsze spotkanie. Do zobaczenia we środowym vlogu.